Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będzie taki film na temat standardowej piasty torpedo. Dlaczego taki film? Film nagrywam z racji tego, że przychodzą do mnie ludzie i pytają się, jak to działa i jak to naprawić. Gdyż rozbierają sobie to, składają do kupy, no i po prostu przestaje im taka piasta pracować. Wiadomo, to jest najstarsza piasta, jaka może tylko być. Zwykła, standardowa, produkowana przez Velosteel, Predom, Romet, Favorit i wiele innych firm na bazie tej samej konstrukcji. Aczkolwiek w niektórych piastach są drobne różnice. Piasta, wiadomo, ta jest nowa z zapasów. Oczywiście wiadomo, w kole to jest zapleciona, są szprychy itp. Itd. Od czego zaczynamy? Zaczynamy przy demontażu od zdjęcia ucha trzymającego dźwignię stożka nastawczego. Odkręcamy, spoko, odkręcamy śruby, jedną, drugą. <clears throat> No i mamy koło na zewnątrz roweru. Później odkręcamy nakrętkę kontrującą stożek nastawczy. Odkręcamy nakrętkę. Zdejmujemy ramię, zdejmujemy pokrywkę łożyska i tutaj mamy stożek nastawczy z wypustem. Wiadomo, tego inaczej nie da się włożyć, a właściwie ramienia dźwigni tak jak jest. Czasami do rozebrania potrzebny będzie nam klucz numer 7, bo w starszych piastach jest to po prostu zapieczone, w mojej pójdzie to palcami. Wykręcamy oś. Co do osi, mamy dwa rodzaje osi, a właściwie można powiedzieć, że trzy rodzaje osi. Już tłumaczę, czym się różnią. Niektóre osie są bez stopniowania. W tym przypadku akurat mamy oś, jak widać, stopniowaną, czyli gwint nakrętki mocującej koło jest zupełnie inny niż gwint wewnętrzny stożka nastawczego. Pokazuję różnicę. Sorki. Op, tak wygląda stopniowana oś.
Tak wygląda niestopniowana oś. Tak wygląda stopniowana oś z dość nietypowym konusem, gdyż tej ośce konus jest niedemontowalny, w tych można go sobie wykręcić. <clears throat> Co dalej znajduje się w korpusie piasty? Ano, w korpusie piasty znajduje się tak zwany zabierak z koszem, który trzyma wałki. Piasty VELOSTEEL mają to do siebie, że mają zaprasowany kołnierz tak, aby nie zdjąć koszyka z zabieraka. Na zabieraku znajduje się łożysko zewnętrzne oraz łożysko wewnętrzne, które opiera się o konus osi, a to łożysko opiera się o bieżnię korpusu. Dlaczego takie rozwiązanie? Takie rozwiązanie stosowane po to, że tutaj występują olbrzymie naprężenia podczas ruchu do przodu, jak i do tyłu i spowodowane jest to tym, że taki zabierak może się ruszać na boki. Jeżeli jest podwójnie łożyskowany, tak więc ma dwa punkty od oparcia, no i nie ma tu problemu. Zabieraki tego typu są rozbieralne, tylko trzeba zgnieść ten kołnierz, tą kryzę, włożyć wiertło 10, wybić. Drugim typem spotykanym w zabierakach jest zabierak Faworyt. Zabierak Faworyt niczym się nie różni od, praktycznie nie różni się od zabieraka VELOSTEEL, aczkolwiek ktoś przewidział i zastosował tutaj pierścień zabezpieczający, który zdejmujemy i można usunąć część zabieraka, a właściwie koszyk z elementem sprzęgła kłowego. Tutaj to, co może się stać z tym elementem, to uszkodzenie łożyska wewnętrznego, wypadanie pokrywki łożyska bądź zużycie wałków. Wałki mamy w średnicach 6,6, 6,7, 6,8. Wyżej już raczej się nie spotkałem, aczkolwiek jest spoko, żeby je jeszcze dostać i nie ma najmniejszego problemu. Wewnątrz piasty znajduje się także walec cierny złożony z dwóch połówek oraz wypustów, a także Sprzęgiełka. Tak, sprzęgiełka. Sprzęgiełko posiada na sobie, jak widać, pierścień mosiężny, czyli tworzy to łożysko ślizgowe. We wnętrzu walca ciernego, który jest przecięty na dwie połówki i spięty sprężyną po to, aby mógł się rozpierać, są wyżłobienia. W wyżłobienia te wchodzą oto te wałki. Niektórzy sądzą, że ten element napędza, a właściwie uruchamia cały hamulec. No nie do końca tak jest, bo ten zespół to jest hamulec. Jeżeli mamy taki zespół, o, coś takiego, wtedy to się nazywa zespołem sprzęgła, tak zwana kontra, sprzęgło kłowe, które działa w jedną stronę, w drugą stronę no niestety nie pozwala na obrót, aczkolwiek powoduje pewną ciekawą czynność, gdzie, mówię, niektórzy po prostu nie zdawali sobie z tego sprawy, bo myśleli, że tylko to sprzęgiełko rozpiera dwuczęściowy bęben. A więc tak. Stożek nastawczy wchodzi w bęben hamulca. Bęben hamulca oraz stożek nastawczy przykręcony do ramy jest elementem nieruchomym podczas obrotu koła w pozycji luzu, a także w pozycji napędzania korpusu piasty. Co się dzieje w momencie, kiedy pedałujemy do przodu? Gdy pedałujemy do przodu, zabierak jest tak skonstruowany, aby unosiły się wałeczki. Wałeczki te zapierają się o <clears throat> wnętrze korpusu piasty. Standardowo rozpychają się. Rozpychają się, powodując nacisk i rozprężenie, zmianę średnicy i samo hamowanie korpusu, więc zaczynają napęd koła. Czyli całe koło chodzi, łącznie z tutaj na wałku, o Jezu, przepraszam bardzo, na konusie. Na konusie kręci się to, jak widać, sprzęgło kołowe pracuje. Co się dzieje w momencie, kiedy luzujemy? Kiedy luzujemy, jest takie położenie na zabieraku, że wałki opadają. Bęben hamulca nie jest rozparty. Korpus piasty obraca się swobodnie na zewnątrz. W momencie, gdy zaczynamy hamować, Wałki przestawiają się do tyłu. Sprzęgiełko ustala się w takiej pozycji, zaczepiając się łapkami o wypusty i przestawiając wałki wewnątrz, tak aby ustabilizować ten element, nie rozpierać do końca bęben, gdyż rozpieranie bębna następuje za pomocą sprzęgła, bo jak wiadomo, jeżeli tutaj jest element skręcony na sztywno, może to zrobimy na szybko. Jeżeli element jest skręcony na sztywno, oczywiście te piasty pracują z drobnym luzem, to kręcąc do tyłu, wałki się unoszą, ale blokujące się sprzęgiełko wewnętrzne zabezpiecza obrót tego elementu do tyłu, a sam kosz zabieraka powoduje wepchnięcie z jednej części bębna, z jednej strony bębna i z drugiej strony bębna na stożek nastawczy. Więc te elementy równomiernie rozpierają się tak, aby nie pracowały po żadnych skosach. Więc zobaczcie, jeżeli mamy zabezpieczone ramię przykręcone na sztywno, do przodu kręcimy, wszystko jest spoko. Do tyłu zaczyna się rozpieranie bębna z jednoczesnym wciskaniem sprzęgła kłowego i napieraniem na stożek nastawczy. Równomierne rozprężenie. Po puszczeniu tego, hops, sprzęgło powraca do swojej pierwotnej pozycji, czyli wałeczki, które są wewnątrz, zaraz pokażę to jeszcze, które są wewnątrz, zaczynają po prostu opadać, zwyczajnie opadać. W jedną stronę się rozpierają, jak widzicie, a w drugą stronę teraz one, no nie będzie to widać za bardzo, bo one podczas pracy normalnej do przodu są w pozycji neutralnej, nie zawadzają się za wypusty. W pozycji rozpoczęcia hamowania to ten element zaczyna się zapierać i blokuje się po prostu w bębnie, zabezpieczając i ustalając jednocześnie pozycję tego bębna. Czasami zdarza się tak, że jak są zużyte te wałki, no to hamulec jest dość słaby, czasami jest zużyty bęben, tak samo taka usterka występuje. Jeżeli, mówię, tutaj będziemy kręcić całym tym zespołem, to wtedy ten element zaczyna nie tylko się blokować, ale on jeszcze się wsuwa tutaj, napierając jednocześnie na bęben od przodu i dociska go z drugiej strony. Dlatego w każdym bębnie powierzchnie są frezowane w ten oto sposób. I teraz tak, używanie smarów co do tych piast, no to nie polecałbym, tak jak wszyscy napierdzielą EUT43S, no bo to nie zdaje racji bytu w tego typu konstrukcji, gdyż po prostu, zwyczajnie w świecie te wałki mają opór, aby się unosić, tak samo tamte, aby opadać. Więc najlepszym rozwiązaniem jest użycie EUT40S cienko na łożyska, bądź też <clears throat> smaru w klasie NGLI 0, czyli wysokotłocznego, tak aby te elementy poruszały się wewnątrz korpusu dosyć swobodnie, tak aby nie było pomiędzy nimi no po prostu zgrzytu. <laughs> A będzie to na pewno słychać, jeżeli też za mocno skręcicie tego typu piastę, to będzie wyczuwalny opór przy ruchu zabieraka przód, tył. Wtedy to bardzo fajnie czuć. Montaż piasty, oczywiście. Zakładamy zespół zabieraka, wkładamy sprzęgiełko jednokierunkowe do bębna. Nie da się tego pomylić w żaden sposób, bo od tej strony się nie włoży, bo są łapki. Zakładamy to na oś. Z tej strony nie da się tego zbytnio pomylić, gdyż kryzy a właściwie kołnierze są różnej szerokości. Wkładamy cały zespół. Wkładamy łożysko. Wkładamy łożysko. Hop. Wkładamy stożek nastawczy. W piastach ze stopniowaną osią jest dużo łatwiej, bo trafia od razu, nie trzeba siły. Skręcamy do wyczuwalnego luzu. Nie na siłę, bo te piasty mają to do siebie, że one lubią, jak jest luźno. Można też tam użyć oliwki. Zresztą to na wszystkim pójdzie. Teraz tak. Zakładamy osłonę łożyska od strony stożka. Zakładamy ramię. Zakładamy podkładkę. I zakładamy śrubkę kontrującą.
Jak to teraz dokręcamy? Sprawdzamy oczywiście, czy cały zespół nie ma nadmiernego luzu wzdłużnego, osiowego też można. Jest spoko. One będą tak pukać, bo to wałki są w pozycji wyluzowanej, więc tak pracuje to normalnie. I teraz druga strona. Na zabieraku mamy nacięcie, a właściwie trzy nacięcia pod zębatkę nakładaną standardową. W większości przypadków jest to 18, niektórzy mają 16, ale no, 18 jest najbardziej popularna. Zębatka wygląda tak. Mamy dwa rodzaje zębatek. Nie mam zębatki z odsadzeniem, czyli z offsetem. Tutaj w Nexusach ona jest spotykana, tylko że ona jest wtedy cieńsza. Ta ma 3,2 mm. Nexusowska ma, o ile dobrze pamiętam, 2,3. Zakładamy osłonę łożyska, wrzucamy sobie, no w tym przypadku jest minimalny offset, ale to wszystko zależy, aby utrzymać linię łańcucha, czy w tą, czy w tą. No wiadomo, łańcuch musi iść po prostej. Zakładamy, zabezpieczamy pierścieniem, czyli go tutaj wciskamy w taki oto rowek. I ot cała filozofia. Mamy złożoną piastę. Tylko przestrzegam, nie za ciasno, nie za dużo smaru, jedynie tylko na wianki tak zwane. I tyle. I cieszymy się potem jazdą. Sprawdzamy, czy nie ma w sumie jakichś oporów. Jeżeli nie ma, montujemy, o, jak widać, montujemy to z powrotem do roweru i cieszymy się jazdą. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to serdecznie zapraszam na PW. To jest, mówię, ustandaryzowana piasta stosowana w wielu, wielu rowerach. Rometowskie piasty różnią się tylko okładzinami ciernymi na hamulcu, bo są mosiężne. Zabieraki nie posiadają sprężyn wewnątrz. Można też spotkać jeszcze zabieraki nakręcane. Czyli tutaj jest nakręcana przeciwnakrętka. Nakręca się standardowo zębatkę w jedną stronę, zabezpiecza się przeciwnakrętką. No i co? No i to by było chyba na tyle w sumie. No. Jeżeli mówię, macie pytania, śmiało zapraszam na PW. Pozdrawiam serdecznie z tej strony Maniek i jego rowerowe eskapady. Na Facebooku można sobie obejrzeć mój profil. Trzymajcie się ciepło, hej!